Jak Lech Kaczyński. Proszę milczeć.
Aż włos jeży się na głowie, jak słyszę, że zaczynacie tu mówić o niebezpiecznych substancjach i jak w związku z ich istnieniem będziecie dbać o bezpieczeństwo. Niedawno AstraZeneca po raz pierwszy przyznała w dokumentach sądowych, że jej szczepionka na COVID może powodować poważne skutki uboczne. Wszyscy tutaj, którzy teraz mówicie o bezpieczeństwie i niebezpiecznych substancjach, powtarzaliście, że szczepienia są całkowicie bezpieczne. W ramach bezpieczeństwa pracy, o którym tu mówicie, nałożyliście na Polaków i na posłów tutaj w Sejmie obowiązek noszenia maseczek. Nosiliście je tutaj. Każdego z posłów Konfederacji, który, który, który ich nie nosił, wykluczaliście z obrad, karaliście finansowo. Sam byłem wielokrotnie ukarany. Po czym wychodziliście z tej okamerowanej izby i zdejmowaliście maseczki, szliście do restauracji sejmowej, tłumnie zagęszczonej, w której nikt maseczki nie nosił. Później wybuchła wojna za wschodnią granicą i nagle dowiadujemy się z mediów o, nazwałbym to, cudzie nad Wisłą. Cytuję, Telewizja Polska. Liczba zakażeń spada, choć w miesiąc do Polski przyjechało dwa miliony trzysta tysięcy uchodźców zaszczepionych w niewielkim procencie. Inspektorat nie podjął również działań zmierzających do wycofania części szczepionek, w odniesieniu do których stwierdzono wady jakościowe. Wady jakościowe zagrażające życiu lub zdrowiu. W konsekwencji podano ponad sto siedemnaście tysięcy dawek takich szczepionek. Teraz nadal, tu mówicie o jakimś prawie pracy, prawda, bo są niebezpieczne substancje, a nadal nieustannie, milcząco pozwalacie na zalew Polski nieprzebadanymi, niespełniającymi norm, pełnymi pestycydów i mnóstwa innych szkodliwych substancji produktów rolnych z Ukrainy. Szanowni Państwo, strach się bać, bo robi się naprawdę niebezpiecznie, jak zabieracie się znów za bezpieczeństwo zdrowotne Polaków.
Wzruszające, że zaczynacie dbać o zdrowie Polaków, bo dwa lata temu wspólnie w porozumieniu podaliście Polakom ponad pięć milionów dawek szczepionki AstraZeneca. Teraz Unia Europejska wycofuje zgodę na podawanie jej obywatelom. Przedstawiciele AstraZeneca przyznali niedawno, że możliwe są poważne skutki uboczne szczepionki. Gdzie są teraz wasze autorytety? Ci wszyscy naganiacze. Tylko Konfederacja konsekwentnie opowiadała się za dobrowolnością szczepień, a wy przymusiliście do tego między innymi żołnierzy czy nauczycieli. Zaciągnęliście wtedy olbrzymi dług zdrowotny, niszczyliście ludziom życie, wydaliście miliardy złotych na lipne szczepionki i propagandę. Straszyliście trupami na ulicach, a potem co? Przyjęliście setki tysięcy niezaszczepionych uchodźców z Ukrainy. Wybuchła wojna i zniknęły paski grozy o liczbie zakażonych. Pandemia nagle się skończyła. Jak wiele pieniędzy wspólnie w porozumieniu PiS i P O zmarnowało na psychozę pandemiczną? Kto i ile za to wziął?
Pani minister Paulina Hennig-Kloska jest nie tylko twarzą lobbingu za niemieckimi wiatrakami. Chciała w swoim projekcie ustawy zabierać rolnikom ziemię po to, żeby stawiać tam wiatraki. Ale przede wszystkim składamy ten wniosek o odwołanie pani Pauliny Hennig-Kloski, dlatego że jest twarzą podwyżek, gigantycznych podwyżek. Polakom od pierwszego lipca grożą podwyżki cen energii trzydzieści procent. trzydzieści procent za rachunki za energię elektryczną, nawet czterdzieści pięć procent za gaz ziemny, kilkadziesiąt procent za ciepło. To jest właśnie rachunek za nic nie robienie pani Hennig-Kloski. A ceny energii i ciepła są nieakceptowalne. Nie zgadzamy się na to, żeby trzydzieści do czterdziestu procent ta energia była droższa. Pana, panie Donaldzie Tusku, być może na to stać, bo ma pan za pięć lat nic nie robienia trzydzieści tysięcy złotych emerytury, ale Polacy nie mają takich emerytur. I im wszystko zabieracie. Nie ma na to zgody. Pani Hennig-Kloska musi odejść.
Pani poseł, w, w imieniu swoim przepraszam za pani kolegów, bo pani koledzy, jak widzę, z, z bardzo z, ba, z brakiem szacunku się odnoszą do pani wypowiedzi. Pani czas mija, a panowie przeszkadzają. Bardzo proszę pani poseł o kontynuowanie.
Odnosząc się do wniosku przedstawionego przez opozycję, chcę podkreślić. Marek, no proszę cię. To nie jest cyrk, tylko Wysoka Izba.
Panie pośle Suski, ja bardzo zapraszam na oświadczenia poselskie. Może pan karteczkę przynieść, ale to nie jest teraz czas na pokazywanie karteczek, tylko wysłuchanie wypowiedzi. Bardzo proszę, panie pośle.
Pierwszy nietrafiony zarzut wobec pani minister jest związany z cenami energii i ktoś to napisał tak, jakby przez ostatnie osiem lat nikt nie funkcjonował, nasze państwo nie istniało, wyparowało. Więc przypomnę, za rażący wzrost cen energii odpowiada rząd Prawa i Sprawiedliwości.
Dlaczego blokujecie C P K? Niedawno niemiecki Die Welt napisał: C P K to wyzwanie dla niemieckiego sektora lotniczego, który już dziś cierpi z powodu wysokich podatków środowiskowych. Ten megaprojekt może zepchnąć Berlin, Brandenburg w cień. I wasz rząd od razu zrozumiał komunikat i budowę C P K wstrzymał. Natomiast Róża Gräfin von Thun und Hohenstein, wasza liderka do Europarlamentu z Trzeciej Drogi, wywalczyła w Unii Europejskiej i domaga się realizacji w Polsce zakazu samochodów spalinowych. I ostatnio powiedziała w dyskusji ze mną tak: czy to takiego wysiłku wymaga biedaczku, żeby zrozumieć, że to nie muszą być elektryki. Jeśli pan zrobi spalinowy zeroemisyjny, to nikt panu nie zakaże wprowadzić go na rynek. Powodzenia. A więc komunikat wasz jest taki: biedaczki, chcecie jeździć samochodami, ale nie stać nas, was na elektryki, to skonstruujcie sobie zeroemisyjne samochody spalinowe. Tak wam radzi zarobiona europosłanka Trzeciej Drogi Róża Thun.
Napisaliście państwo w tym wniosku, że Minister Paulina Hennig-Kloska jest odpowiedzialna za chaos w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. No, szanowni państwo, ktoś po was ten chaos musi posprzątać. Tak, czuję się za to odpowiedzialna. Co zastaliśmy w ministerstwie trzynastego grudnia? Blisko osiem miliardów złotych dziury w budżecie systemu mrożenia cen. Naruszone zapasy interwencyjne paliw. Całkowity brak pieniędzy w programie Czyste Powietrze. dwadzieścia cztery naruszenia prawa unijnego. Afery i podejrzane transakcje finansowe. To tylko czubek góry lodowej.
Nieprzypadkowo także dzisiaj kwestia Zielonego Ładu budzi emocje na tej sali, niedaleko stąd, jutro prawdopodobnie na manifestacji. Jeśli chcecie naprawdę i skutecznie odwołać tych wszystkich, którzy odpowiadają za wprowadzenie Zielonego Ładu, to apeluję do tych, którzy w tej sprawie dzisiaj zabierali głos, jedźcie na Nowogrodzką i zażądajcie odwołania, złóżcie wotum nieufności wobec prezesa Kaczyńskiego, który patronował wprowadzeniu Zielonego Ładu w prawie europejskim. Wszystko to, co zepsuliście, bezrefleksyjnie podpisując Zielony Ład, pan Morawiecki, pan Kaczyński, pan Wojciechowski, cały PiS, cała ta absolutnie pełna ignorancji, kompletnego braku wiedzy o polskim rolnictwie banda nieuków. To oni doprowadzili do tego, z czym się dzisiaj mierzymy. I ja na spo... O, i tam jeszcze wstał pan od gaśnicy, pan Telus, jeśli dobrze rozpoznaję, kolejny gigant polskiego rolnictwa. Gdyby, gdyby brak wstydu, gdyby brak wstydu, niech pokrzyczą, panie marszałku, przecież to jest fajny akompaniament.
Szanowni Państwo, proszę o spokój. Nie, ja wiem, ja, mi się też podoba, ale chciałbym, żeby pan premier miał jednak komfort akustyczny.
Bardzo lubię to zagrzewanie do boju. Gdyby brak kompetencji, brak kompetencji, lenistwo, chaos były największymi wadami PiSu i rządu panów Kaczyńskiego i Morawieckiego, to byłoby, byłoby pół biedy.
Proszę państwa.
W sprawie, o której dzisiaj dyskutujemy, tak jak w wielu innych sprawach, mamy do czynienia z dużo gorszym kontekstem. Mamy do czynienia z rządami partii politycznej, która od wielu, wielu lat powoli dochodzimy do istoty problemu i powoli rozumiemy, od jak wielu lat działa tu w Polsce pod wpływem rosyjskich interesów i rosyjskich wpływów. Kiedy PiS współorganizował Kiedy PiS współorganizował tak zwaną aferę taśmową, to dokładnie z tej mównicy
To jest jakiś kurs obsługi komputera na poziomie podstawowym, że skandujecie jedną z funkcji państwo. Drodzy państwo, naprawdę bardzo was proszę, ja rozumiem, że dostajecie swego rodzaju emocji, które aż trudno jest mi określić, kiedy widzicie pana premiera. Dajcie mu spokojnie skończyć. Rozumiem, że serce rwie się do boju, ale bardzo o to proszę.
białoruskich i rosyjskich służb w waszym systemie rządzenia.
Panie pośle, proszę opuścić mównicę. Panie pośle, proszę to zabrać z mównicy. Panie pośle, proszę zabrać tę tabliczkę z mównicy.
W waszym systemie rządzenia.
Panie pośle, panie pośle,
To jest zresztą, to jest, to jest dokładnie, to jest dokładnie ta sama metoda.
panie pośle, panie pośle, przepraszam, panie premierze, na moment.
Zawsze wtedy
Panie pośle, mówię do pana posła Rychlika. Na podstawie artykułu sto siedemdziesiąt pięć ustęp drugi litera a regulaminu Sejmu stwierdzam, że swoim zachowaniem na sali posiedzeń naruszył pan powagę Sejmu. Wniosek w tej sprawie skieruję do Prezydium Sejmu. Panie premierze, proszę kontynuować.
z panem Putinem spotykałem się równie często jak Lech Kaczyński. Jak Lech Kaczyński. Proszę milczeć. Proszę milczeć.